Dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims Średniowiecze. No cóż, yy, postanowiłam, że mam wywalone na dobrobyt i po prostu chcę zrobić tą misję, bo jeszcze jej nie robiłam nigdy. Yy, akurat będziemy używać do tego czarodzieja i szpiega lub rycerza, ale rycerza z tego co pamiętam nie mamy, nie mamy. Medyka chyba mamy, ale nasz medyk poziom pierwszy, czarodziej też poziom pierwszy. Sądzę, że możemy użyć czarodzieja, bo czarodziej nam się przyda w późniejszej fazie gry, a medyk... Medyk zawsze jest tak samo użyteczny. No i oczywiście jeszcze bardziej ćwiczyć Andreja. Dobrze. Dzień jest... Dziś jest ten dzień. Adept Klaudiusz zbuduje nową, żywą, oddychającą osobę z surowych materiałów i w jakiś sposób na tym zarobi. Lecz najpierw będzie potrzebował pomocy w zdobyciu paru składników. Dobrze, co mam zrobić? Poprosić o pomoc. Yy, co Andrej ma stworzyć? Poprosić o przyniesienie miotły. Spytam, czy może przynieść miecz. Eee, nie wiem, dlaczego ci to będzie potrzebne, ale na początku zróbmy wam zadanie dzienne, bo nie chcę mieć problemów później z tym, e, jaki wyślij list osobisty. Kurde, już się przyzwyczaiłam do... Co ty musisz zrobić? Zapłacić podatki. A, w tą stronę. Dawno nie grałam w średniowiecze, to teraz mam nie lada problem. Andrej, co w tym czasie robisz? Też musisz zapłacić podatki? A od razu posłucha ci się włączyła. Gdzie jest nasz... No. Aha, dobra, rozumiem. I zaczekaj, zaczekaj. Zanim tam wejdziesz, zapłać podatki. I masz chyba wydać edykt, nie? Eee, tak, wydać edykt masz. Zaraz. A niech będzie, że na rękodzielce, żeby było. Eee, sprawdź poparcie dla... Okej, czyli możemy nawet sobie zwiększyć yy, poparcie w rękodzielcach. Akurat mi wyszło. Yy, świetnie. Ty nam się przydasz. Okej. I ty za chwilę będziesz zbierzesz to sobie wszystko. Pewnie będzie za mało, będziemy musieli pójść do studni, znając życie. To chcesz wytworzyć eliksir uroku. Czy do tego potrzeba było? Nie pamiętam. Zaraz się zobaczy. Eee, eliksir uroku. Nie, potrzebny był fosfor. A fosfor chyba gdzieś tu blisko był. Um, to był chyba kamień many. Tak. Na pewno fosfor jest za kowalem. A może po prostu pójdziemy do kowala, bo nie chce mi się szukać. Chociaż nie, tutaj bodajże jest fosfor. Albo nie jestem pewna. Bardzo możliwe, że nie jest i się mylę. Tak, elektrum.
Mm, na pewno fosfor jest tutaj, za, u tej pani. Tego, tego jestem akurat pewna. Nawet chyba odkryty, więc nie trzeba, nie będzie problemu. Aha, jest fosfor. Zbierz sobie trochę fosforu. I w sumie możesz odkryć. Tu chyba jest ziele, a tu jest... A to jest nie pamiętam co, ale to są... Nie, to jest i wilcza jagoda i nocny cień. O, nocny cień się może przydać. Okej, to ty wróć. Ty nie masz na razie co zrobić, możesz wrócić sobie. Może nawet cię... Chwila, czy ty masz jakieś mięso na składzie? No Boże, ile ty masz rzeczy. A, tak, tobą to dorobiliśmy się wielu rzeczy, o których nawet nie miałam pojęcia jak. O, i będzie trzeba wreszcie wytworzyć miecz zagłady. Eee, mamy jeden. Masz trochę mięska. Będzie dobrze. Wróć do domku. Adepcie, mój drogi. I myślę, że pytamy się o miotłę. Kto wie, inteligentny będzie ten nowy stwór. Trochę pracy mu sobie powinno zapewnić mu odpowiedni cel w życiu, okej. Okay. Wyrób ten eliksir uroku i go dostarcz i idziemy coś zjeść, przespać się do Andreja. Tak, pierwszy dzień zawsze taki jest. Yy, daj eliksir uroku. Andrej. Co, ty się bawisz? Ty możesz założyć... Ty możesz założyć kapelusz wiedźmy. Okej. A to są... Ło, to, to już masz dużo tego. Wiesz, poćwicz... Aha. Dobra, poćwicz sobie. To po prostu, aby... O, fajnie. Dostałeś. Klaudiuszu, Klaudiuszu. Co ja bym mogła z tobą zrobić przed tym? No już jest złoto. To krótka misja? No myślałam, że będzie długa, skoro jest tyle za nią punktów. A, nie tu, tu. W trybie królestwa. W trybie królestwa... No, to jednak jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, tak, pięć. I na każdym oprócz brązowym mamy dokładnie tę samą ilość dodatnych i, uje i ujemnych, tylko mamy więcej później, tak naprawdę tylko doświadczenia i punktów zasobów. Okej. No ale my i tak będziemy robić na yy, ten platynowy, bo mamy taką ambicję. Z nasion, tradycyjnie. Zjesz. A ty już możesz pójść spać w sumie. Aha. Ty sobie tak ładnie tutaj zjedz i pomedytujesz sobie. To jest też całkiem fajne, to jest jednocześnie fajne i kiepskie w magach, że oni mogą medytować. Fajne, bo możesz się wyspać wszędzie, ale kiepskie, bo łóżko daje ci szybciej energię niż medytacja, no ale nie możesz mieć wszystkiego. I szkoda, że silniejsze laski nie sprawiają, że szybciej śpisz, szybciej, znaczy mocniej medytuj. Podczas medytacji szybciej zapełnia ci się wskaźnik energii, to by było fajne. Okej, jak widzę, będziecie pracować po nocy. No, a to takie typowe dla was.
Półtora? A, no tak. Jak się wypisz, wyśpisz, to przygotujesz jakieś jedzenie. No i też w medytacji nie możesz mieć dobrze wypoczęty. To mój ulubiony nastrójnik niestety nie istnieje tutaj. No, chodź, idziemy. Podejdziesz tutaj. Yy, niech będzie zupa z sarniny. Poprosisz o pomoc, musisz się lepiej z nim znać. Okej, możesz już zaprzestać. Okej, możesz już to zjeść tą zupę. To jest krótka misja, nie spodziewałam się. Ech, poznaj się z nim i to w ogóle tak wszystko i wszystko i w ogóle chodzi o to, żebyśmy... No, od razu był zdany. On już zarywa? Ech. Poproś go o pomoc. Ym, części ciał, co? I nie dbasz o to, skąd pochodzą? Łatwizna, załatwione. Okej, badaj przez godzinę. Zdobądź miotłę. Mam nadzieję, że Klau- Adept Klaudiusz nie próbuje znowu sprzątać zrobionego przez siebie bałaganu. Albo zrobić nowy. Hmm. Gdzie szpieg ma z, z, zdobyć części ciał? Znajdę ofiarę, znaczy dawcę. Może należy poszukać raczej oddzielonych części ciała. Jeżeli będziemy przy okazji skakać do padołu, to nie, nie będziemy. Ale nie chcę nikogo zabijać, Andrej jest teoretycznie dobry. Ty, a, gdzie jesteś? To mnie zawsze zastanawia, dlaczego on śpi w tym łóżku. Obudź go. Nam się przydasz? O, bardzo miło, że już przyszedłeś na świat. Okej, może być. E, no to leć. E, co ty dokładnie chcesz? Poluj w lesie. O, <laughs> no dobra. E, ruszny lołowy. Jesteś już w domu? Nie, już właśnie idziesz do domu. Ach, pięknie. I teraz musisz pobadać sobie przez... A, my już jesteśmy. Przez godzinę. Jak tam ci idzie? Hmm. Zaintrygowany. No tylko poplotkowaliście sobie i już jesteś zain... Co tu się dzieje się? O, i to jest jakiś zapalony łowca. Zawsze mamy sarninę. Okej. Tak, muszę użyć składników, które reprezentują wszystkie siły życia i śmierci, aby stworzyć esencję życia. Wytwórz esencję życia. Aha, czyli godzina ci starczyła, żeby ogarnąć, jak stworzyć nowe życie. Okej. Spoko. Nawet możemy ją stworzyć. I nawet będziemy mogli stworzyć dwie dawki, bo mamy dwie nocne cienie. O, jak dobrze, że wtedy się połasiłam.
Okej. Słowa Sim, e, Sima Adept Klaudiusz nie mówią, że muszą to być ludzkie części ciała. Te zwierzęce szczątki powinny starczyć. Aha, no dobra, no skoro tak uważasz. A co to jest mięso od królika? Niedźwiedź? Uuu, niedźwiedzie. A wiesz co, skoro taki dobry jesteś, weź nakarm tą bestię i skocz jeszcze. Chcę mieć y, przynajmniej ostrze zagłady całe, zanim zdobędziemy. Mm. O, tak, tak, dokładnie. Kwestia wiary, przejdź przez padło sądu. Hmm, nie wygląda na to, powinno ożywić martwe ciało. Wypróbujmy to, dobrze? No, pokaż się, czy będziesz miał? A, wątpię. Ech, nie, raczej tak to nie będzie działać. A szkoda. Wybierz się do kramu miejskiego. W ogóle trzeba zbudować rycerza nie po to, że chcę nim grać, tylko po to, żeby to był mur i żeby to ładnie wyglądało. Niestety trzeba zbudować akurat rycerza do tego. Nawet nie trzeba go tworzyć, wystarczy go zrobić. Siódmy level, powiadasz? Gdzie jest moja miotła? Dajcie mi miotłę. O, tu jest. Hmm, teraz... Cóż, teraz stwór Sima Klaudiusz może mieć swoją małą miotełkę. A, dobra. Eee, wąskie uliczki i tak dalej. Twe złoto albo twa krew. O, pouczę ich. Ach, wiedziałam. Taki dobry jak ty nie mógłby przecież uciec. Poucza zbiry. Chowają ostrza, dają mu aż cztery simole, ale dajemy, mamy punkty sławy. Mamy oleum lecznicze, które nam się przyda, znaczy bardziej się nam przydała maść, ale nie narzekam. Jest bardzo dobrze. Już chyba mieliśmy raz ten event, tak mi się wydaje. Skąd ja mam aż cztery eliksiry energetyczne? Wytłumaczcie mi. A, tak. Źródełko. <laughs> A, no tak. Okej. Daj mu te... Te. A, jadłeś. O, to się nada, Andrej. To się nada znakomicie. Tylko gdzie ty to... E, nie, nieważne. Nie mów mi. E, przeprowadź tajny eksperyment. A, na lokację. To może lepiej po prostu... Klaudiusz ma za niski poziom skupienia. Okej. Rozumiem. To musi być naprawdę... O, możesz się pomodlić. Jesteś pretorianinem? No, od razu. O, patrzcie jak od razu. Wszechwidzący patrzy i już mu się podoba. Plus dziesięć, no, jest moc. A ty wróć do domu. Chociaż nigdy nie byłam, nie miałam tej misji, więc nie jestem pewna, czy na tym, na tym tajnym eksperymencie się nie skończy, a jeżeli będziemy mieli za to złoty medal, to by było po prostu kiepsko. No, kiepsko to by wyglądało, gdyby po prostu jeden dzień to trwało. Jeżeli to jest misja na jeden dzień, to tak trochę słabo, no ale no nie narzekam.
A ten Klaudiusz spojrzał na ciało, jakie złożył. Nie było najpiękniejsze, ale mogło się nadać. Prawdę mówiąc, przypominało mu nieco dawno utraconego brata, Abnera. Nieważne, czeka praca do wykonania. Czekaj, ze zwierzęcych cząstek... Nieważne. Wszystko było gotowe. Klaudiusz wstrzyknął do ciała swoje pieczołowicie przygotowane e, eliksir. Wkrótce ujrzy rezultat. Nagle stwór podrywa się. Żyje! Klaudiusz osiąga sukces! Ale jakże okaże się ten stwór? I nie widzę, że to jest koniec, tak? Nie, dobra. To nie jest koniec. Podoba mi się. Dobrze, dobrze, to nie jest koniec. Już myślałam. Wróć. Simo co? Sinulactum abne... Co to jest? Pytyfy. Dobra, dobra, a ja się nie wtrącam, ja się nie wtrącam. Ja nic nie mówię, ja się nie wtrącam. O, właśnie. Jad żygulczy. Sprawdźmy. Do czego potrzebujemy? Wilcze jagody i nasion, których oczywiście nie mamy. Tu jest wilcza jagoda. Czy gdzieś tu jeszcze jest wilcza jagoda? Wątpię. Czy aż trzy możemy zabrać z tej jednego krzaka? O, super. Ale nie mamy nasion, więc trzeba pozbierać inne rzeczy, żeby mieć nasiona. Okej. To już powinno starczyć. E, chyba jesteśmy, tak, na sali balowej, to nie. Okej. Do góry. I wyrób ten jad żygulczy. Ty co masz do zrobienia? Zebrać zioła, okej. W ogóle nie ma nauczyć mi się żadnych zaklęć, nawet ja nie mam, nie mam rozrostu tutaj. Eee, aha, dobra, rozumiem. Wrócisz i ty masz stworzyć świeży już. Do tego, z tego co pamiętam, jest potrzebna właśnie... Yy... Okej. Tak więc zostaw tajemniczą przesyłkę i daj jad żygulczy, pokolwiek jest ci potrzebny. Do tego jest, z tego co pamiętam, właśnie potrzebny yy, woda, tak? Świeży już? Dobrze pamiętam? Nie, mądralica. A, no to prawie trafiłam, bo mądralica rośnie nad wodą. O, tu jest nawet. Widzę, że już zbierałam ją. Nie, to jest pański listek, o Boże, to pański listek rośnie nad wodą. Jaką ja głupotę pan palnęłam. Dobra, nieważne, nie, nie słyszeliście tego. Tego nie było. Mądralica rośnie tutaj. O, i nawet dwie udało mi się zebrać, fajnie. Szkoda, że wraz z zdobywaniem y, poziomów na przykład nie obniża nam się szansa na użycie wszystkich składników. <coughs> Przepraszam. To było całkiem fajne. Daj świeży już. Ty już wszystko zrobiłeś? To w sumie... Okej, to ty mu zaraz dasz.
I... Okej. Porozmawiaj. Eee, rozmawiaj ty. Może wrócisz do domu. Okaże się, że ty pewnie jesteś złym, złym, złym człowiekiem.
Ruben
Bólem nie przejmuję się tak bardzo. Po prostu czuję się samotnie. Czy to się nazywa życie, mistrzu? Co tam mamy zrobić? Stań się... Serio? Mamy się zaprzyjaźnić z tym stworem? To jest trochę straszne.
Ten Levenyoso Electrum J V Loazin
E, dwa razy poznaj kliknęłam, no ale dobra.
Roma Bena Sholas Thorum Lemashay
Okej.
Lavender
Ty poszedłeś spać? Nie poszedłeś spać oczywiście. Nie ściel tego łóżka, tylko idź spać, jak prawdziwy mężczyzna. No. Dokładnie.
Lawa
No okej. Jeszcze nie jesteście przyjaciółmi, spytaj o religię. Porozmawiaj o dziełach sztuki. O, wreszcie. Masz rację, Klaudiusz, miło jest mieć przyjaciela na tym świecie. Teraz jestem w gotowości wykonywać mój cel, pomagać ci. Yy, lepiej niech ten stwór zachowa się należycie. Okej. A wiecie, to wy może zjedzcie, wyśpijcie się. E, jesteś tutaj. Ty może zjedz coś. Hmm, nagle nie mam pewności, czy to dobry pomysł. Muszę mieć oko na tego stwora. No tak, ty jesteś mizantrop. Teraz yy, nie módl się, tylko medytuj. W sumie nie, no, nie na jedno wychodzi, no ale dobra. Przygotuj jedzenie. Hmm, to trochę może potrwać, bo akurat teraz śpią. Ale całkiem miło. To ile to minut? To były dwa dni, tak? Dwa dni. No to krótka misja. Wydawało mi się, że będzie dłuższa. Tak się przynajmniej wydaje, no chyba, że to dopiero... Znaczy jest już platynowy, więc niedługo powinna się kończyć teoretycznie. Chociaż, czy ja wiem. Może to być też ciężkie. Hmm, niech będzie z sarniny. Mamy dużo sarniny, możemy się nią bawić. Szastać w każdą stronę. Wreszcie mam sarinę, będę ją szastać. Dokładnie. I zamelduj się z nim. Skoro tak bardzo chcesz. Gdzie ty jesteś? Tutaj. No już masz posłuchaj, ale nie chce mi się wracać. Masz w miarę dobry humor, a mamy dużo zas- zaspokojenia tej platynówki, więc... Hej, wyglądasz znajomo. Czy ja się skądś znam? Nieważne, to nic takiego. W istocie czuję się całkiem nieźle, dziękuję. Adept Klaudiusz dobrze o mnie dba i mam tak wspaniały dom do sprzątania. Dzięki za pytanie i miłego dnia.
Pogratuluj tej osobie. Tyle starczy? A, to jest nasz rudy potwór! Piękną stworzyłam ją. Yy, z tego co pamiętam, tworzyłam ją w ostatnim odcinku, ale, ale z tego co pamiętam coś, coś się zrąbało i w ogóle no kiepsko poszło z tą postacią, bo mniej więcej od piątej minuty jest dokładnie ten sam obraz i, i zastanawiam się <laughs> i ogólnie kiepsko to wygląda. Urwało mi jeszcze film, zanim zdążył się skończyć. Nie wiem, jak to zrobiłam, ale, ale mam dar. Mam po prostu dar. Dziękuję, Andrej. Nie tylko udało mi się dokonać pionierskiego odkrycia, ale także mam teraz nowego pomocnika. I zakładam, że teraz się kończy misja, co nie? Tak? Tak. O, Andrej, poziom ósmy. No, super, dwa. A, Andrej niedługo będzie miał poziom dodatkowy. Okej. W takim razie, o, nawet dobrobyt nam nie spadł aż tak bardzo. No to w sumie to byłoby na tyle. E, myślałam, że misja będzie krótsza, ale mimo wszystko dziękuję. Jestem ciekawa, jakby się to potoczyło, czy potoczyłoby się dokładnie tak samo, gdybyśmy wzięli e, ludzkie kawałki, e, zabijając kogoś. Ale to może następny raz, jak się nam trafi ta misja. E, w takim razie ja wam w sumie już podziękuję. E, myślę, że stworzymy, zdecydujemy i stworzymy następną postać dopiero na początku następnego odcinka, dlatego że nie jestem pewna, jak będzie z misjami, co czego będziemy potrzebować, a nie chcę teraz robić, bo mi się podoba, bo już w sumie zbudowałam wszystko, co lubię, więc teraz będzie trzeba patrzeć na to strategicznie. Jeszcze na koniec tylko mogę powiedzieć, że mamy już, yy, brakuje nam tylko dziesięć misji. Mamy dziesięć, mamy sześć z szesnastu, czyli jeszcze dziesięć misji i prawdopodobnie skończymy tę ambicję. No, o, o ile w pewnym momencie nie zrobię na przykład złotego przez przypadek jednego, yy, no ustalmy, że tak. To, no, no to przed nami jeszcze dziesięć odcinków do końca tej ambicji. To, oczywiście, jeżeli patrzymy optymistycznie. I no, dzięki wam. Hej.